Witajcie miłośnicy koktajli. Tu Aleksander, a przed Wami kolejny odcinek Sztuki Mieszania. A w nim zobaczycie pięć aspektów, na które musicie zwrócić szczególną uwagę, jeśli nie chcecie zrujnować Waszych domowych drinków. A ostatnia kwestia wydaje się najbardziej istotna i zbyt często pomijana zarówno przez amatorów koktajli, jak i podczas przygotowania domowych posiłków. Największym błędem jest używanie zbyt małej ilości lodu oraz lodu kiepskiej jakości. Na ten temat mógłbym rozwodzić się sporo i całe szczęście już to zrobiłem w innym odcinku, więc jeśli chcecie wiedzieć dosłownie wszystko o domowym lodzie do koktajli, to obejrzyjcie odcinek, do którego link znajdziecie w opisie i prawym górnym rogu ekranu. Mówiąc o kiepskiej jakości lodzie, mam na myśli mętne i zbyt małe kości, często robione w plastikowych tackach lub foliowych torebkach. Niestety to najczęstszy widok w domowych zamrażarkach. Zamiast tego wybierzcie formę wykonaną z silikonu, oznaczoną przez sprzedawców jako wytwarzającą lód X X L. Takie kości mają bok około trzech centymetrów i jest to standardowy rozmiar używany w koktajlbarach. Link do foremek znajdziecie w opisie filmu. Podczas szejkowania takie większe kości nie zmieniają się w masę pokruszonych kawałków, które nie są w stanie odpowiednio spienić koktajlu, a w samych drinkach dłużej utrzymują niską temperaturę bez przesadnego rozwadniania mieszanki. Drugim bardzo częstym błędem jest używanie zbyt małej ilości lodu. W większości przypadków podczas szejkowania shaker powinien być wypełniony minimum w połowie, a najlepiej w trzech czwartych objętości kośćmi lodu. Mniejsza ilość to gwarancja wodnistego i niezbyt schłodzonego koktajlu. To samo dotyczy mieszania w szklanicy barmańskiej. Nie tylko na start musi być schłodzona lodem lub zmrożona w zamrażarce, ale podczas samego mieszania lodu nie może być mniej niż trzy czwarte jej objętości. Jeśli przygotowujecie drinki serwowane na lodzie, takie jak gin z tonikiem lub Aperol Spritz, to z reguły szklanka powinna być wypełniona lodem po same brzegi. Taki koktajl dłużej utrzyma smak i niską temperaturę. Jeśli jednak wolicie nieco cieplejszego drinka, wtedy możecie wypełnić lodem przynajmniej połowę szklanki, a sam koktajl należy wypić szybko, w ciągu około dwóch minut, zanim zdąży się za bardzo rozwodnić. Jeśli przygotowujecie koktajl na zimno, a nie na ciepło, a taka sytuacja ma miejsce w większości wypadków, to zapamiętajcie to przykazanie. Naczynie, do którego przelewacie koktajl, musi być schłodzone, zwłaszcza kiedy drink jest serwowany w kieliszku bez dodatku lodu. Dlaczego jest to takie ważne? Bo optymalna temperatura serwowania koktajli to przedział między minus pięć a minus jeden stopień Celsjusza. Kilka stopni więcej alkohol stanie się dominujący, a pozostałe składniki zbyt wyraziste. Nie po to schładzaliście i przy tym rozwadnialiście koktajl podczas szejkowania czy mieszania w szklanicy, żeby teraz niską temperaturę płynu ocieplić szkłem mającym temperaturę otoczenia. Sposoby na schłodzenie szkła są dwa.
Możecie uzupełnić je lodem. Najbardziej efektywny jest lód kruszony, ale kości też spełnią zadanie, chociaż zajmie to więcej czasu. Drugim sposobem jest włożenie szklanek do zamrażarki na przynajmniej pół godziny. I tutaj polecam tę metodę zwłaszcza w przypadku koktajli, które po schłodzeniu w szklanicy przelewane są do kieliszka bez lodu. Kolejnym aspektem związanym z doborem szkła jest jego objętość. Zawsze w przepisach podaję nie tylko rodzaj naczynia, na przykład niska lub wysoka szklanka, ale też jego pojemność. Gotowy koktajl musi zmieścić się w szklance, a poziom płynu powinien sięgać maksymalnie jeden centymetr poniżej rantu naczynia, tak żeby pijący nie miał szansy oblać się drinkiem. Jeśli koktajl zawiera lód, to szklanka musi być na tyle duża, żeby pomieścić zarówno płyn, jak i lód wypełniający ją od dołu do góry bez wolnej przestrzeni bliżej dna szklanki. Precyzyjne odmierzanie składników to jedyny sposób na otrzymanie powtarzalnych, zgodnych z recepturami koktajli. Nawet najlepsi barmani używają miarek. Ci, którzy nalewają alkohol z ręki, jeśli szanują swoją pracę, regularnie ćwiczą tak zwany free pouring. Na butelkę nakłada się nalewak zapewniający jednostajny przepływ płynu. Barmani nalewają określone ilości alkoholu, następnie odmierzają je i sprawdzają swoją precyzję. Przy regularnym treningu odchylenie od zakładanej objętości nie przekroczy pięciu procent. Do odmierzania koktajlowych składników, zarówno w domu, jak i barze, najlepsza jest miarka barmańska jigger, składająca się z dwóch części, które mają wewnątrz dodatkowe podziałki. W używanych przeze mnie miarkach mniejsza część mieści trzydzieści mililitrów, a w środku ma podziałki na dziesięć i dwadzieścia, większa pomieści czterdzieści pięć mililitrów z podziałkami wewnątrz na piętnaście i trzydzieści. W ten sposób jednym jiggerem jestem w stanie odmierzyć większość potrzebnych wartości. Jeszcze lepszym rozwiązaniem dla domowych barmanów będzie miarka wyposażona wewnątrz w pełną skalę z podziałkami co dwa mililitry. Linki do tych jiggerów znajdziecie w opisie. Jeśli nie macie takich miarek, pozostaje wykorzystanie kieliszków do wódki. Ich pojemność waha się od trzydziestu do sześćdziesięciu mililitrów. Nie jest to do końca ważne, chociaż najlepiej używać tych czterdziestomililitrowych. Załóżcie, że każde czterdzieści mililitrów w przepisie odpowiada jednemu kieliszkowi czy szotowi. Przeliczcie recepturę na kieliszki i tak cały kieliszek to czterdzieści mililitrów, połowa to dwadzieścia, jedna czwarta to dziesięć mililitrów i tak dalej. W ten sposób zachowacie proporcje, nawet jeśli finalna objętość koktajlu będzie nieco inna. I na koniec kwestia składników używanych w koktajlach w bardzo małej ilości. Przykładem jest Angostura Bitters i syrop cukrowy w koktajlu Old Fashioned. Tutaj polecam wyposażyć się w buteleczkę z kroplomierzem i małe apteczne strzykawki o pojemności jednego i pięciu mililitrów.
Koktajl to suma użytych składników. Będzie tak dobry albo tak zły, jak jego poszczególne elementy. Wystarczy jeden kiepskiej jakości składnik, żeby zrujnował smak pozostałych, nawet najlepszych. Dlatego zadbajcie o możliwie najświeższe i naturalne produkty. Nie sprawią, że wasze alkoholowe koktajle staną się zdrowe, ale zapewnią najlepsze doznania smakowe. Nie używajcie gotowych, zabutelkowanych soków cytrusowych. Sok z limonki i cytryny zawsze wyciskajcie samodzielnie. Przechowujcie je w lodówce nie dłużej niż czterdzieści osiem godzin, chociaż najlepiej smakują do ośmiu godzin od wyciśnięcia. Nie korzystajcie z soków kartonowych, które są pasteryzowane i rozrobione z koncentratu. Zamiast tego wybierzcie przynajmniej te oznaczone jako N F C, czyli nie z koncentratu, a najlepiej świeżo wyciśnięte. Unikajcie też sztucznych syropów smakowych, na przykład waniliowego czy malinowego. Większość z nich można przygotować samodzielnie z naturalnych składników i na tym kanale dowiecie się, jak je zrobić. Niestety na polskim rynku póki co nie ma dostępnych gotowych, jakościowych produktów tego typu. Odnośnie alkoholi kupujcie przynajmniej te ze średniej półki cenowej, a nie z tej najniższej. Polecam też zaglądać do opisów pod moimi filmami. Tam zawsze podaję marki alkoholi godne uwagi. Nierzadko zdarza się, że alkohole w tej samej cenie znacznie odbiegają od siebie jakością, a sukces sprzedażowy tego gorszego to efekt jedynie dobrego marketingu. I na koniec kwestia domowych składników, syropów owocowych, pire czy alkoholowych infuzji. Tutaj zawsze postępujcie zgodnie z przepisem, zachowując podane proporcje. Używajcie wagi i kubków z podziałką. Gęsty syrop cukrowy zawsze musi mieć taką samą ilość cukru. W innym wypadku nawet właściwe odmierzenie składników podczas budowania koktajlu nie zapewni Wam właściwego rezultatu. Nieprzestrzeganie tej zasady to gwarancja bałaganu w kuchni, chaotycznych poszukiwań porozrzucanych butelek i sprzętów barmańskich lub po prostu zorientowania się w trakcie robienia koktajli o braku jednego ze składników. Mise en place to francuski termin używany przez kucharzy, jak i barmanów, oznaczający wszystko na miejscu. Zasada ta odnosi się nie tylko do składników i alkoholi, ale dotyczy też sprzętu barmańskiego, czy nawet ręcznika papierowego, czy ścierki. Wszystkie elementy potrzebne do przygotowania koktajli powinny mieć swoje ściśle określone miejsce w waszej kuchni i być gotowe do użycia. Ma to szczególne znaczenie, kiedy zorganizujecie kilkuosobowe koktajl party, ale nawet przy wieczorze we dwoje znacznie usprawnia serwowanie drinków. Najpierw wypiszcie receptury koktajli. Zróbcie listę potrzebnych składników i sprzętów barmańskich. Przygotujcie składniki bezalkoholowe, syropy, soki cytrusowe i pire owocowe polecam przelać do pojemników lub dzbanków. Teraz wyłóżcie wszystkie elementy układanki, tworząc swoją domową sekcję barmańską.
Moja składa się z kilku gumowych mat i deski do krojenia. Bliżej zlewu znajdują się shakery, strainery i pojemnik z lodem. Na drugiej macie układam składniki bezalkoholowe, a przed nimi butelki z alkoholem. Na środku znajduje się deska i nóż. Przede mną podłużna guma robocza, na której przygotowuję koktajle. A teraz zobaczcie, jak szybko i sprawnie zrobię dwa whisky sour. Zauważcie, że po nalaniu danego składnika pojemnik trafia z powrotem dokładnie w to samo miejsce. Dzięki temu podczas robienia kolejnych drinków nie będziecie musieli nerwowo szukać potrzebnych składników. Shaker kładę na macie. Nalewam kolejno trzy szoty whisky, półtora szota soku z cytryny, jeden szot syropu cukrowego, jeden szot białka i opcjonalnie kilka chluśnięć angostury bitters. Wrzucam do shakera trzy czwarte lodu, celowo pomijając szejkowanie na sucho. Ilość płynu jest na tyle duża, że i tak spieni się idealnie. Energicznie wstrząsam około dziesięć sekund. Odcedzam wodę lodową ze schłodzonych szklanek, przelewam równomiernie i dekoruję skórką z pomarańczy. Koktajle są gotowe. Zanim przejdę do spijania pianki, szybko myję shakery i odstawiam je na miejsce. Teraz moja domowa sekcja jest w takim samym stanie jak przed robieniem sourów, gotowa na kolejną rundę koktajli. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych koktajlowych porad i przepisów, zachęcam do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczka. Możecie też docenić moją pracę, stawiając mi wirtualną kawę. Link do takiego wsparcia znajdziecie w opisie filmu. Podsumowując ten odcinek, pamiętajcie o używaniu wystarczającej ilości dobrej jakości lodu. Zanim przystąpicie do robienia koktajli, zbierzcie wszystkie składniki i ułóżcie na blacie potrzebny sprzęt barmański. Zawsze używajcie miarki, zachowując właściwe proporcje, a gotowe drinki przelewajcie do schłodzonych szklanek i kieliszków. Nie oszczędzajcie na składnikach i starajcie się używać jak najświeższych, nieprzetworzonych i naturalnych produktów. A przy tym wszystkim zachowajcie umiar w konsumpcji, bo nic tak nie rujnuje koktajlowego wieczoru, jak pozostające na długo w pamięci wspomnienie porannego kaca.